Nie możemy nic gadać.
Możecie gadać. Siemanko, to jest spontaniczne jak, jak zawsze w sumie. Także siemanko, witam was w kolejnym ósmym odcinku, e, dziewiątym odcinku Spontan Yonga. To są moi dwaj goście, jeden schował się. E, mister Paul, Paweł Szymański oraz Rafciu. Ludzie, którzy także mm, sentymentalnie towarzyszą mi od początku. E, a zresztą Paweł, kurczę, wszystkie praktycznie solowe koncerty grałem właśnie z Pawłem jako drugim wo- wokalistą. To były dobre czasy, wspominam je bardzo dobrze.
Cześć wam, witam serdecznie.
Kupa koncertów w całej Polsce. Gdzie byliśmy poza Podkarpaciem?
Powiem szczerze, bo jeżeli nie Damian, to podejrzewam, że tylu koncertów bym nie, nie zagrał, a tak z tobą jeździłem, to rzeczywiście kawał świata zwiedziłem.
Na samą myśl, że wszystko będzie szło zgodnie z planem. Zobacz, ej, motyw odkrywanie, ej, moich wad i zalet, ej. Jestem ponad tą skalę, zobacz jaki w sobie mam bajer. Zobacz pozamiatane, ej, raz, dwa, wchodzę jak Jordan. Robię dwutak, zobacz i wygląda to prosto. Tak, jeśli mam mikrofon, daj mi, ej.
Bo nie mam tu nikogo, siedzę sobie sam, zadzwonię po kumpli, może ktoś mi liquid da, bo już mi się kończy, nie mam z czego dolać. Jaki był pierwszy temat, przypomnij mi ziomal. Hej, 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 hej.
Zielona trawa, ej.
Hej, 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 hej. Zielona trawa. Na tej ławce zielonej, co piękna jest zielona trawa. Tak rośnie, więc o tym wiem, dlatego mówię, że ta ławka jest zielona, bo ta trawa rośnie i wydaje się wesoła jak słońce gorące, do którego cały dzień dniu po dniu tak dąży jak słońce gorące. Hej, łap wdech, bo, łap wdech, bo, łap wdech, łap wdech, hej. Bo świat jest piękny, więc dlaczego czujesz się niepotrzebny? I ty to wiesz, ja nie wiem, a przynajmniej nie wiedziałem. Teraz czuję się tak dobrze, jakbym żył całym ciałem. Hej, hej, hej. A, no weź. Inny czy ten?
Inny.
Inny, kurwa. <laughs>
Dawaj, dawaj.
Dalej?
Albo dobra, zostaw.
Jak tam chcesz.
Ludzie słońca, tak.
A ty?
Ludzie są szybko, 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 szybko.
Ludzie słońca, wolna wola.
Ludzie słońca.
Ludzie słońca, wolna wola.
Wolno, wolno.
Niebo.
Ludzie, słońce, wolna wola, niebo, ej, ej.
O kurwa, z niebem był słońce, dobra.
Tak, odbiłem się od dna nie raz, aby mieć silną wolę i skakać nagle tam, ej, gdzie wiatr poniesie mnie, ej. Staram się żyć z nim, okej. Mówię o swoim życiu, przypomnij tematy mi brat, ej, bo już zapomniałem, ale dalej trzymam to w garści, tak.
Ja też, ale już ci mówię, bracie.
I się nie poddam, ej, bo ucieczka to zła opcja, ej, ej.
Ludzie słońca.
Nie zatrzyma to mnie, łapę dziś powietrze, łapię, łapię dzisiaj tlen.
Wolna wola.
Wiem, że to wszystko jara mnie, będę robił to, co kocham, bo, bo, bo wszystko zgadza się oprócz fejmu, ale jebie mnie to wszystko w dupie mam, ej.
Niebo. Że mam tak, trzy tematy, brat. Piwo, kiełbasa i kompot, szachmat. Teraz ci powiem, bracie, coś o tym temacie, bo jak piwo jest kiełbasa, no to kompotu braknie, kompotu nam zabraknie, ziomek, skocz do Biedry, kup drogi. Hej, jaki kompot w Biedrze, to musi być domowej robaty od babci. Wiem, że ona robi dobry kompot wiśniowy, kurwa, sam zbierałem zioło, nie zioło, nie zioło.
<laughs> Woo!
To były owoce wiśnie soczyste, że aż kolą oczy mnie. Jak to pije ziomek. Przypomniało mi się o coś jeszcze. Miałem przecież pić piwo, a kompot na podejście. Zaczynam od piwa, a kompot jak już mi głowa skiwa, czyli na kaca. Jak po ognisku wracam, tak mi się gdzieś wydaje, że jutro będę miał kaca. I myślę o tym. Cały wieczór, bracie, pytam się znajomka, kurwa, ty też tak masz, macie?
Halo!
O kurwa.
Twoje piwo.
No.
Otwieramy kominek.
Nie ma kominka. Zajebali kominek. Osobiście powiem, że to jest jedno pomieszczenie.
W jakim teraz miejscu jesteśmy?
To jest sta stara mleczarnia, a później był tutaj...
Mleczarnia? A gdzie doili krowy?
Podejrzewam, że tam gdzieś za ścianą w, w drugim pomieszczeniu.
A jest jeszcze drugie pomieszczenie?
Jest drugie, ale nie, wiecie co, nie, to było inaczej.
No, tam piliśmy piwo. Tu był sklep, a tam piliśmy piwo.
To było inaczej, bo krowy doili normalnie gdzieś tam rolnicy u siebie w domach, a tutaj,
W polu czy gdzieś tam? Mhm.
Tylko
tutaj składowali mleko i tam w poprzednim, w drugim pomieszczeniu była e, beczka na...
Skupywali, tak? Mhm.
Poczekaj, bo chcę powiedzieć. W poprzednim pomieszczeniu tam dalej była beczka na mleko.
Jestem bardzo zadowolony.
<laughs>
Co podać?
Co?
Co podać?
Eee...
Nabiał poproszę. Czekaj, nie mamy same browary.
Okej, to cztery lechy poproszę.
Poproszę cztery lechy.
A ja poproszę dziesięć.
Nie ma.
A co pan ma?
Nic nie mam, może zobaczyć.
dziesięć kilo nic.
A nic tu mam.
Ile płacę?
Nie trzeba, to już zamknięte jest to za darmo.
A, to dziękuję w takim razie. A co ja mam z tym zrobić?
dziesięć złotych proszę.
Nie wiem. Proszę poczekać chwilkę.
Dobra. To niech pan odda, bo jeszcze mi pan nie zapłacił.
Proszę, proszę bardzo.
Zgadza się? Proszę bardzo, ale to jest dziesięć złotych z tego dwudziestego pierwszego wieku, a mi chodziło o dziesięć złotych starych pieniędzy. Bo to jest stary sklep. Hello. She's so nice at shop one, get me with a console. You, only you, you, only you, you, only you, you, only you. Ty to nagrywasz? Ej, to dziadek, pozdrawiam, bo jestem w telewizji.
Pozdrawiam całą rodzinę!
Ej, Boże mi to, co ja teraz zrobię, no? Jebnij mi, jebnij mi gonga.
Chciałem na ciebie wskoczyć.
Yo, siemanko załoga, witam was w kolejnym dniu naszych zmagań. Powoli szykujemy się do podróży. Naszym celem jest Ostrołęka i wizyta, niespodziewana wizyta u naszego ziomeczka Pawła Ustaszewskiego. E, człowieka, który mm, z powodzeniem od y, około ośmiu lat prowadzi audycję radiową Reggae Jazda w lokalnym radiu. Człowieka, który zaraził mnie tą zajawką radiową, dzięki któremu sam rozpocząłem swoją przygodę z radiem. Paweł zaprosił, zaprosił mnie także na pierwszy w sumie solowy koncert poza granicę Podkarpacia, do Ostrołęki właśnie do siebie. No i dzięki Pawłowi w sumie także moje drogi z Pawłem Szymańskim, Rastamasem, A K mister Paul się skrzyżowały, bo na ten koncert, mimo że się nie znaliśmy, yy, napisałem do niego, czy by nie chciał ze mną zagrać koncertu i od tamtej pory yy, Paweł jeździł ze mną na każdy solowy koncert, jaki grałem. W końcu mamy normalny sprzęt, stabilizator, yy, także myślę, że jakość filmików yy, będzie teraz oczywiście wzrastała. Zainwestowałem też w laptopa, program, także no działamy ostro, działamy ostro.
Jestem Rafciu.
<laughs> A coś więcej?
A coś więcej? No to co? No. Jestem Rafciu.
Takie tam.
Paweł, y, jak to było, jak się poznaliśmy? Opowiedz, jak to było z twojej perspektywy, jak to widziałeś?
Poznaliśmy się przez internety. To pamiętam, że ktoś do mnie napisał wtedy, no, o koncert, bo e, wygraliście wtedy z Reggae Gangiem, ale ty miałeś mieć solowy koncert, tylko nie pamiętam, w Ostrołęce?
Facebooka chyba napisałem, no. No w Ostrołęce, tam, tam gdzie jedziemy do Pawła, to był nasz pierwszy koncert, który wspólnie zagraliśmy, a to było tak, że Agnieszka, wokalistka Reggae Gangu, zachorowała i nie potrzebowałem osoby, która by mnie wspierała wokalnie.
W Ostrołęce, no. Pierwszy koncert. Zachorowała. I Węski.
No i przyjechałeś do mnie ile? Dzień przed koncertem?
No, do Przemyśla.
No i do Jarosławia, jeszcze mieszkałem w Jarosławiu.
A, Jarosławia.
No i, i, i w sumie na spontanie zagraliśmy ten koncert. Jak, jak pamiętasz wrażenie?
To było takie szalone, bo ten... Pamiętam tekstów, nic nie mogłem zapamiętać tego, bo wcześniej tego nie ogarniałem.
Aha. E, ostatni nasz koncert y, wspólny możecie zobaczyć na YouTube, na Facebooku. Chyba ra- tak, Rafciu nagrywał Hip Hop Jam Przemyski, e, gdzie supportowaliśmy Gwiazdy Wieczoru. Kto to był?
Plan B.
Plan B.
Plan B.
Od ostatniej wizyty trochę się pozmieniało. E, Pawłowi urodziło się dziecko. E, tak jest.
Widocznie długo.
<laughs> Nie widzieliśmy się chyba już z dobre półtorej roku, dwa lata. Jest to spontaniczny vlog, także Paweł o niczym nie wie. Ani jego żona, ani jego syn. Mam nadzieję, że nas przyjmą, przyjmą w swoje skromne progi. Będzie fajnie. Paweł ma dzisiaj, prowadzi dzisiaj kolejny odcinek swojej radiowej audycji. Mam nadzieję, że uda nam się wbić razem z nim do studia, może troszkę pogadać sobie w trakcie audycji, ale też przede wszystkim nagrać dla Was część tego odcinku.
Lubimy ptaki, jak latają na niebie, bo tak fajnie się układają i, i ogólnie fajnie jest.
<laughs>
Ja nie mam co robić, to ogarniam Instagrama.
Okej.
Jest w ogóle zjebany jest. Ale to się naprawi. Nie ma problemu, stary.
Czego? Co się dzieje?
Czuję, że mogę być w ciąży.
Pamiętny koncert w Ostrołęce odbył się bodajże w dwa tysiące czternastym roku.
Jeśli się nie mylimy, to tak.
E, także już minęło sporo czasu tak naprawdę od, od wspomnianego koncertu. Od tamtego czasu wiele się zmieniło. E, wyda- udało mi się wydać e, kilka projektów. Aktualnie pracuję nad Sinusoidą, projektem moim zdaniem przełomowym, jeśli chodzi o moje muzyczne poczyniania.
Od Ostrołęki dzieli nas niespełna czterysta kilometrów. Zamierzamy tam dojechać w całej zdrowi.
Planowo.
Właśnie pytałem się Rastamasa, czy pamięta może, ile udało nam się przez ostatnie cztery lata zagrać wspólnie koncertów. Niestety nie pamięta, ja też ilości dokładnej nie pamiętam, ale myślę, że z dwadzieścia było.
Mi się wydaje, że może nawet ponad.
Może nawet ponad. No w skali, w skali czterech lat to może nie jest dużo, natomiast u mnie się to rozkładało e, pomiędzy Reggae Gang a właśnie solową działalność. Rafał, powiedz coś mądrego.
A więc wróciłem z podróży dookoła świata. W Afryce zaatakował mnie przerażający aligator, ale dałem mu radę. W końcu jestem silnym i niezależnym mężczyzną.
A co było po Afryce?
Po Afryce było coraz lepiej. Na Antarktydzie piłem wódkę z pingwinami. Naprawdę mili ludzie.
Było po mm, Antarktydzie?
Nic nie było właśnie, nic nie było. Bo tam już, tam dalej już nie można pojechać.
Rafał to jest dobra, dobra duszyczka do tańca i do różańca, można powiedzieć. <laughs> Też był na niejednym naszym koncercie, wspierał nas e, wokalnie i mentalnie.
Dokładnie. Też. Zdarzało się.
No, powolutku zbliżamy się do końca pierwszej serii Spontan Yonga. E, dzisiejszy odcinek jest bodajże mm, ósmym odcinkiem mm, pierwszej serii. Myślę, że w maju mm, ujrzy ona światło dzienne. E, kolejny sezon zacznę jeszcze tutaj w Polsce, mm, a będę go kontynuował na emigracji w Szwecji. Na pewno będzie grubo.